Benedykt XVI w czasie rozważań przed modlitwą Anioł Pański w maju 2011 roku napisał tak, powiedział tak. Wiara w Jezusa zakłada codzienne naśladowanie Go w zwyczajnych zajęciach naszego dnia. Tajemnica Boga polega na tym, że działa On bez rozgłosu. W wielkiej historii ludzkości stopniowo tylko buduje swoją historię i staje się człowiekiem tak jednak, że przez współczesnych sobie, przez miarodajne siły historii może pozostać niezauważonym. Cierpi i umiera jak zmartwychwstały. Chce przyjść do ludzkości tylko przez wiarę swoich, którym się ukazuje. Nie przestaje lekko pukać do drzwi naszych serc i jeśli je otworzymy, powoli czyni nas widzącymi. Dzisiaj Pan puka do naszych drzwi, tak jak kiedyś wołał Samuelu, Samuelu. Ten dzisiejszy fragment Ewangelii ma wiele wątków, ale jedno pytanie jest niezwykle ważne dla nas, ludzi, którzy leczą ciało, leczą duszę. Czego szukacie? Jezus odwraca się i pyta, czego szukają, a nie kogo szukają, bo to pytanie przez nich kieruje do wszystkich i także do mnie. On wie, że ludzie szukają stale czegoś. Nie ma żadnej wątpliwości, że życie jest szukaniem sensu. I dlatego, moi drodzy, dzisiaj trzeba zadać sobie pytanie, czego szukamy Anno Domini 2024? I pozwólcie, a natchnęło mnie spotkanie z wami parę miesięcy temu, że przeczytam dwa świadectwa, które to ciekawe, jak je odbierzecie. Najpierw wyznanie córki, ta ma 24 lata, lekarza ze stażem 25-letnim. Jestem dorosłą córką lekarza. Mój ojciec jest dobrym człowiekiem, ale dla mnie obcy. Z dzieciństwa pamiętam jedynie ciągłe dyżury, jego nieobecność i za każdym razem mówienie: w przyszłym miesiącu będzie lepiej. Nie było.
Jestem dumna z mojego taty. Jest świetnym lekarzem. Wychowałam się jednak bez taty. Miałam wszystko, ale nie było najważniejszego, obecnego, kochającego taty. Za niedługo będę lekarką. Boję się, żeby nie popełnić takiego samego błędu jak mój tata. Jak to zrobić? A drugie wyznanie lekarza ze stażem 30-letnim, 55 lat, dwoje dzieci, żona. Gdyby mogła wrócić czas, to bym inaczej poukładała swoje życie. W młodości miałam dylemat, kariera czy rodzina. Wybrałam karierę zawodową, specjalizację, doktorat. A konsekwencja? Mamy pieniądze, prestiż, a z drugiej strony trzecie małżeństwo, brak dzieci i poczucie samotności. I zastanawiam się, czy warto było. Czuję się zmęczona, wypalona i pełna wątpliwości. Nie pomaga modlitwa, alkohol, środki uspokajające. Co dalej? Póki co pustka i rozczarowanie sobą i życiem. To co ja teraz mam zrobić? I w tych świadectwach zawarte jest również pytanie, czego szukacie? Gdybyśmy sięgnęli do greckiego oryginału, to to słowo ti zeteite ma bardzo konkretne znaczenia. I może one nam pomogą, moi drodzy, w tym znalezieniu w tym roku tego, co powinniśmy znaleźć. Najpierw szukanie, szukać, po co? Aby się dowiedzieć. A więc to zeteo, bo od tego czasownika pochodzi to słowo zeteite, oznacza tak naprawdę szukanie, aby się dowiedzieć, jaka jest prawda o życiu, jaka jest prawda o Bogu, jaka jest prawda o sobie. Moi drodzy, często ratujemy życie innym, a sami zapominamy, że też żyjemy. Prawda o Bogu, drugim człowieku, życiu to jest tajemnica godności ludzkiej, ale to jest również tajemnica nieprawości ludzkiej. W waszym środowisku też zdarzają się pewnie takie sytuacje, gdzie lepiej by o nich nie mówić, bo ktoś nie zachował się godnie, bo ktoś zazdrościł, bo ktoś nie chciał się ze mną spotkać. A zatem szukać po to, aby się dowiedzieć, co w życiu się tak naprawdę liczy. Czy te dwa pierwsze świadectwa, które podałem.
Tam znaleziono sens życia. Papież Franciszek napisze: dobrze jest, gdy wiemy, że nie jesteśmy Mesjaszem. Uwalnia to nas od sądzenia, że jesteśmy zbyt ważni, zbyt zajęci. Ale okazuje się, że to zeteite oznacza również szukać, aby znaleźć. Czyli odnaleźć sens swojego życia. A odnaleźć sens swojego życia to jest pytanie, jaki mam pomysł na następne lata. Jako lekarz, jako pielęgniarka, jako w ogóle służba zdrowia, jako człowiek, który się starzeje, ale nie wolno mu się starzyć psychicznie. Odnaleźć sens swojego życia oznacza być pewnym swoich priorytetów. I moi drodzy, poznałem wielu lekarzy, pielęgniarki, salowych. I muszę powiedzieć, że w tym waszym środowisku są też ludzie samotni. Choć mieszkają w pięknym domu, mają żonę, męża, dzieci, wnuków. Ale ile razy ja słyszałem z ust, ja tak naprawdę nie mam dla kogo żyć, bośmy się tak oddalili, bo te priorytety zostały zaburzone. Odnaleźć sens swojego życia oznacza radość ze swojej egzystencji, a teraz jest coraz więcej ludzi smutnych. Ileż świadectw jest, można je przeczytać. Jak chory mówi, nie ma nic piękniejszego jak w szpitalu, kiedy się obudzi człowiek i nagle pochyla się uśmiechnięty lekarz czy pielęgniarka. Ale to jest uśmiech zawodowy, czy uśmiech wynikający z tego, że po prostu się realizuje. A więc szukać, aby się dowiedzieć, szukać, aby znaleźć sens swojego życia. Ale okazuje się, że to słowo greckie ma jeszcze inne tłumaczenie. Szukać po to, aby dążyć do. A zatem chodzi o to, żeby wiedzieć, do czego dążę. Dążę do tego, żeby mieć więcej pieniędzy. Dążę do tego, żeby było mi łatwiej i przyjemniej. Tak naprawdę wiedzieć, do czego dążyć, oznacza ciągłe odkrywanie prawdziwych potrzeb swoich i swoich najbliższych. Nieraz wracamy zmęczeni z pracy, ale ta moja żona, mąż, dziecko, wnuk nie patrzy na moje zmęczenie. On potrzebuje przytulenia. To, co tak często papież Franciszek powtarza, bliskości. Potrzebuje tego, aby skończył się szpital, przychodnia, różnego rodzaju praca zawodowa i żeby teraz mój tata, moja mama była tylko dla mnie.
Wiedzieć, do czego dążyć, oznacza również odkrywanie woli Bożej. Mamy jeszcze jakieś plany, marzenia? A czy w tych marzeniach i planach jest miejsce dla tych, którzy mnie wspierają, którzy mnie kochają? W tych trudnych czasach, w których żyjemy, gdzie coraz więcej jest niechęci, nienawiści, podziałów. Nie ma nic piękniejszego jak powrót do domu, gdzie ktoś czeka, nie z wymówką, nie z pretensją, ale z otwartymi ramionami, mówiąc: dobrze, że już przyszedłeś. Dobrze, że już jesteś. Bo Cię kocham, bo Cię potrzebuję. I wtedy nie ma absolutnie żadnej samotności, która jest przekleństwem nie tylko ludzi starszych. I jest jeszcze jedno tłumaczenie tego słowa zetejte. Otóż szukać, aby wymagać. Szukanie, aby wiedzieć, jak stawiać sobie wymagania. My bardzo lubimy stawiać wymagania innym. I to każdy ma takie pokusy. Niezależnie od tego, kim jest, ile ma lat, jakie ma tytuły przed nazwiskiem. Ale wymagać prawdziwie to codzienna praca nad sobą. To jest pogłębiona motywacja. To jest jakieś pomnażanie zasobów, a nie budowanie ciągle na deficytach. Więc może trzeba zadać sobie pytanie, co ja mogę dla ciebie, mężu, żono, synu, córko, mamo, tato, dziecko, zrobić dla ciebie? Co mogę zmienić w moim życiu, abyś się czuła bezpieczniej w moim towarzystwie? Abyś wiedziała, wiedział, że cię kocham. Papież Franciszek mówił, nasze powołania zawsze będą miały podwójny wymiar. Korzenie z ziemi i serca w niebie. Nie zapominajcie o tych. Kiedy brakuje jednego z tych dwóch, zaczyna się dziać coś złego, a nasze życie stopniowo się wyjaławia jak drzewo, które nie ma korzeni. Dlatego, kochani, dzisiaj jesteśmy w tej kaplicy po to, aby powiedzieć Panu Bogu: wierzę, chcę za Tobą iść i chcę iść z moimi najbliższymi. A jeśli ktoś już tego kogoś bardzo bliskiego ma na cmentarzu, to pamiętajcie, że wymiarem miłości jest pamięć. Więc może nieraz, wiem, że to nie zabrzmi może dziwnie, ale może nieraz trzeba z nim porozmawiać, czy z nią. Może przywołać piękne wspomnienia, bo nam to też jest potrzebne.
Zatem apostoł Andrzej mówi, znaleźliśmy Mesjasza, to znaczy Chrystusa. A co my znajdziemy w tym roku, który się rozpoczął? Święty Grzegorz Wielki napisał, świat się nie nawraca mądrością ludzi, ale mocą Bożą. Więc jak przyjdą trudne chwile, to może choćby akt strzelisty, a jestem przekonany, że będziemy wtedy mocniejsi. Czego wam z całego serca życzę. Amen.